Moje uszanowanko, witajcie ponownie. Kamil z tej strony. Dzisiaj taka maszyna przed Wami, czyli Bajaj Bruzer. Jak widzicie, to jest ta testówka, którą prezentowałem we wcześniejszym odcinku. Miałem ten element jakby do zeszłego odcinka, ale gdzieś mi zaginął materiał w praniu. No mniejsza o większość. W każdym bądź razie nagrywam jeszcze raz. I cóż, no kilka takich detali się pojawiło w tym pojeździe od razu, żeby go ubrać, pokazać, jak to może wyglądać. Też powiem szczerze, dla sprawdzenia dla mnie samego, żeby wiedzieć, co faktycznie pasuje, co nie. Bagażnik centralny jak najbardziej pasuje od Dominara. Zauważyłem jedną rzecz, jak ostatnio jechałem, tutaj klepało mi, znaczy coś mi tutaj klepało, myślałem, że coś źle złożyłem, jak rozbierałem go. Natomiast no, winą się jednak okazało to siedzonko. Co dziwne, bo wcześniej tego nie słyszałem. Jedna osoba tylko mi zgłosiła to, że tutaj faktycznie te gumy oryginalne w siedzeniu są za krótkie i po zamontowaniu stelaża bagażnika siedzenie zaczyna wibrować i gdzieś tam tłuc. No i faktycznie tak też się działo tutaj w Bruzerze. We wcześniejszym Dominarze tego jakoś nie słyszałem, albo nie wiem, o co chodziło. No myślę o większość. W każdym razie tak, gumy są podłożone, siedzenie nie rusza się kompletnie i jest teraz cicho. Stelaże boczne, te niestety będę musiał przerobić troszkę. Po pierwsze zrobię tak, żeby tutaj wszedł każdy kufer, się mógł zmontować, że tak powiem. Także tutaj te mocowanie po prostu jakoś wyciągnę sobie inaczej. Tu mocowanie z przodu też ja to zamontowałem, nawierciłem sobie, trzyma się to całkiem sensownie, natomiast muszę wykorzystać tak, żeby w tą dziurę wchodziło, więc troszkę trzeba będzie przedłużyć ten bagażniczek i będzie gites. Ale w każdym razie sakwy boczne można tym powiesić albo kufry boczne zamontować bez większego problemu. Na gmole jeszcze nie wiem, czy będę montował dodatkowe oświetlenie, póki co mi się nie chce. Jest wyższa szyba, znaczy nie jest to jakoś specjalnie potrzebne. Tutaj lampa jest naprawdę dobra. Szyba czołowa też od modelu Dominar pasuje idealnie. No w końcu ta sama lampa, te same obudowy zegarów, także nie ma tutaj co się nawet jakby zastanawiać, czy nie powinno być to dziwne. No i kolejna rzecz to taka rzecz, która mnie zainteresowała jakiś czas temu. Zobaczcie, możliwa kradzież Bruzer. Przed chwilką go tak potarmosiłem trochę mocniej i już mam informację, że coś się dzieje z moim motocyklem.
Proszę bardzo. I mam po otwarciu powiadomienia mam informację, gdzie jest mój motocykl, o której wystąpiło powiadomienie i od razu 112 telefon, żeby zgłosić ewentualną właśnie możliwość kradzieży. No, kilka razy go tutaj majtałem. No, w każdym razie tak to wygląda. Aplikacja podaje mi też spadek napięcia z informacją, o czym to może być i wtedy telefon do serwisu albo do assistansu. Te numery muszę tu jeszcze wprowadzić, bo nie zrobiłem tego wcześniej. Zaznaczę, że wszystko jest obczytane. Aplikacja to jest Car Assistant. Funkcjonuje z urządzeniem, które właśnie jest tu zainstalowane, marki Ferguson. No, niechcący na to wpadłem, jak dorwałem się do ich skuterów elektrycznych. Te skuterki są właśnie w taką aplikację wyposażone i dostałem takie urządzenie właśnie, żeby też nie zareklamować, broń Boże, a zajrzeć, znaczy sprawdzić samemu, jak to wygląda, jak to działa, tak żeby móc ewentualnie klientowi pokazać, jak będzie chciał, będzie zainteresowany takim skuterkiem. Aplikacja bardzo prosta. Tutaj alarmy możemy włączyć, wyłączyć, na przykład jak idziemy, oddajemy do serwisu, można wyłączyć go. Są takie podstawowe informacje, 350 dni, 5685 km, 12,1 V i 0 km na godzinę. Oczywiście tutaj prędkość aktualna pojazdu, napięcie akumulatora, 350 i 5680 to są informacje o pojeździe, czyli badanie okresowe jest za 350 dni. Polisa wygaśnie za 351 dni. To akurat tutaj się akurat to nie zgadza, źle to wprowadziłem, no ale mniejsza z tym. Badanie okresowe za 5685 km to też nie jest prawdą, tylko, ale tam jest to niedokładnie, bo aplikacja nie rozróżnia tych pierwszych przeglądów okresowych, czyli po 300, czy tam 450 i 2000, tylko ma interwał co 6000, dlatego tutaj jest to pomylone. Badanie techniczne za 1081 dni, no bo za 3 lata od daty zakupu. Aktualny przebieg 314 km, rok produkcji 2020 i tak dalej. Alarmy. Tutaj możemy ustalić, jakie alarmy chcemy, żeby były aktualne, czyli kradzieżowy, napięciowy, alarm sabotażu, jeśli ktoś będzie chciał tam wyjąć akumulator i tak się pobawić. I blokada zapłonu, którą można wykorzystać 10 razy. Blokada zapłonu, no to jak sama nazwa wskazuje, można urządzenie podpiąć tak, żeby blokował zapłon. No jak ktoś jest ambitny albo sprytny, to może sobie podłączyć to pod cewki zapłonowe, pod, nie wiem, zbiornik paliwa, pod pompę paliwa znaczy się, albo no, jakiś tam dowolny inny element wedle własnego uznania, albo nawet kilka, jeśli chce się komuś jakby w to bawić. No i oczywiście jest mapa z dokładną lokalizacją i to ta lokalizacja mnie fascynuje, bo jest mega dokładna. Zobaczcie, motocykl stoi w tym momencie w warsztacie, pod dachem i możecie sobie powiedzieć, no i co z tego? No i to z tego, że tutaj na mapie jest dokładnie ten budynek pokazany, dokładnie to miejsce, w którym to stoi. Przypadek? Nie sądzę. Gdzie bym go nie postawił, to faktycznie ta lokalizacja jest super, nawet pod dachem. Natomiast mam w swojej TRC również takie urządzonko, co prawda z inną opcją. I zobaczcie, motocykle stoją w odległości 2 metrów niespełna od siebie, natomiast tu jest taka lokalizacja bardziej jakby taka przybliżona, tak? Już nie pokazuje dokładnie idealnie w punkt, no ale z dokładnością do kilku, no właśnie, dokładność jest po prostu tutaj dużo większa niż tam. Tam jest do kilku metrów, tu jest, nie wiem, do metra maksymalnie. I to jest bardzo ciekawe, zresztą tam mam też więcej informacji na temat pojazdu, bo są te ładowanie prędkości, mogę sobie blokadę prędkości wprowadzić i będzie mi informował właśnie, że mój motocykl przekracza prędkość. Także jest to fajna aplikacja, ale bardzo prosta. Natomiast ta od Fergusona naprawdę fajnie działa i jest sporo dokładniejsza. No i mapy Google'a ma przede wszystkim. Tutaj nie wiem, czemu internetu mi chce pokazać, ale to akurat wina z telefonu. No. Ferguson to jest ta firma właśnie od Emio, nie wiem, czy o tym wspominałem. Mniejsza większość. Plus jest też taki, że kupując to urządzenie, ono kosztuje 5 stówek, czy 450 albo 500, już nie pamiętam dokładnie, ale dostajecie też roczny abonament z transferem na terenie Europy. Transferem danych na terenie Europy. To jest fajne. Po roku 60 zł rocznie kosztuje takie urządzonko, więc no, jest to ciekawa opcja jako zabezpieczenie dodatkowe pojazdu. Jak, nie wiem, auto casco, te kradzieżowe przynajmniej nie jest dla Was zbyt drogie, a zazwyczaj jest to cholernie drogie, no bo 2,5 tysiąca średnio albo i więcej dać za ubezpieczenie do motocykla, który kosztuje 10, 15 czy nawet 20 tysięcy, no to proporcjonalnie to jest całkiem spora kwota. Ja za samochód płacę 1000 OC i AC, a tutaj w motocyklu 2,5 klocka za samo auto casco. Dziwne. No miesza z tym. Także to jest jakieś tam rozwiązanie, przynajmniej żebyśmy wiedzieli kradzieżowo, co się dzieje, ale też i bezpieczeństwo. Nawet, nie wiem, będzie ślizg, zaliczymy jakąś kraksę, coś. To urządzenie zamontowane od razu wysyła informację oczywiście do aplikacji, ale też i może wysłać powiadomienie SOS na wybrany telefon. Także to też jest ciekawe rozwiązanie. No i to chyba tyle, co chciałem powiedzieć na dzień dzisiejszy w tym temacie. Jakbyście chcieli wiedzieć, jakie to jest urządzonko, to piszcie na priwa albo po prostu podam link do niego w karcie poniżej, znaczy tam w karcie wieków. No wiecie, pod filmem będzie link do tego, do jednego, do drugiego. W TRC tam mam akurat tą tańszą wersję zainstalowaną, taką z ciekawości kupiłem, no ale tam też trzeba dokupić sobie samemu kartę SIM i ręcznie jakby opłacać transfer danych. Także no troszkę gorsze rozwiązanie, jakby nie było.
Ale jeśli chodzi o te tutaj Fergusona, no to jest całkiem przyzwoite i nie najdroższe. Motocykl, testówka. Ja go biorę dzisiaj, jadę na docieranie. I pewnie jakiś filmik z tego też i stworzę. Może jakąś serię vlogów właśnie bruzerowych. Zobaczymy. Żegnam się z wami, dzięki za oglądanie jak zwykle. Do następnego, cześć.
Give me what I'm looking for.